Stare anteny zdemontowane, leżą już tu w samochodzie. Widać płetwy. Tutaj jeszcze widać te złącza skręcane. Słabo było to zaizolowane, więc tutaj też było ryzyko, że woda wchodzi. A to były prawdopodobnie anteny A T K pięćset cztery. No, monter, który to instalował, postarał się, żeby nie można było przeprowadzić identyfikacji, ale pamiętam te anteny z tymi właśnie tutaj izolatorami. To były anteny z Telkobu, z Otwocka, więc no to już historia. Gość już nie sprzedaje tych anten. No jak wszystko, wszystko się rozwija, wszystko idzie, idzie, idzie naprzód. No mamy tutaj właśnie dzisiaj tego przykład. Starlink wypiera już instalację do internetu L T E. Jest to okolica Serocka, Jachranka, tereny mocno rozbudowane domami jednorodzinnymi. Gdzieniegdzie już pojawia się światłowód, ale wiele dróg, tak jak tutaj ta, na której jestem, e, są to drogi prywatne, gdzie nie można poprowadzić instalacji napowietrznych. No i są takie właśnie problemy z dostępem do sieci. Pomimo że sieć zupełnie niedaleko jest, światłowód można byłoby teoretycznie podłączyć, no ale niestety nie ma jak doprowadzić przewodów. Dlatego Starlink no, w takich miejscach idealnie się wkomponowuje właśnie w tą niszę.